Cześć, tutaj Kasia Kiryczuk, zespół Employer Brandingu i Rekrutacji PwC Polska. Witam Was w drugiej części naszego spotkania z Klaudią. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę więcej o tym, jakie mamy benefity dla doświadczonych pracowników, jak zmienia się audyt, czym był i czym będzie. I porozmawiamy też trochę o tym, co Klaudia robi na co dzień. Cześć, Klaudia.
Cześć, witam.
Zacznijmy może od tego audytu, czym był, czym jest, czym będzie. Pracujesz w audycie już ponad 6 lat i zastanawiam się, jaką zmianę ty widzisz w tym obszarze.
Pierwszą zmianą na pewno jest to, jak badamy spółki, tak? Czyli kiedyś jak zaczęłam pracować w audycie, to było tak, że wyjeżdżaliśmy do klienta z perspektywy Katowic, jeżeli na przykład klient był gdzieś tam oddalony, nie wiem, o 100 kilometrów, no to jechaliśmy, spaliśmy, cały zespół spał w hotelu, jednego dnia przyjeżdżał do nas menedżer albo partner. I tak to wyglądało. No, pandemia oczywiście trochę to zmieniła i zaczęliśmy pracować zdalnie i to, co wydawało się pewnie kiedyś niemożliwe, to stało się naszą rzeczywistością i zaczęliśmy wykonywać wszystkie procedury praktycznie całkowicie zdalnie.
Mhm. Mhm.
Ja jeszcze pamiętam taki moment, kiedy klienci na przykład wysyłali do nas dane mailem, co dzisiaj w ogóle nie ma miejsca, tak i wszystko odbywa się przez platformę do tego dedykowaną. Także to na pewno się zmieniło.
Taka duża zmiana technologiczna.
Tak, no i na pewno pandemia pomogła w tym. W odniesieniu do tego wcześniej też pytałaś o tą nudę taką i ja powiedziałam, że nie ma nudy. No to na pewno to, że my już nie wiem, nie przepisujemy raczej danych, tylko robią to za nas roboty, sczytują dane z dokumentów, a my tylko dokonujemy takiej weryfikacji, tak, tego, czy to jest zgodne.
Mhm.
Więc to na pewno jest ta zmiana, no i pewnie jakbym pomyślała o tym, co było te 5 czy 6 lat temu, no to pewnie zupełnie ten audyt inaczej wyglądał wtedy, no.
Mhm. Wow, i pomyśleć, że to wszystko wydarzyło się w przeciągu tych 5-6 lat. Ja od razu myślę o przyszłości, o tym, jak audyt może wyglądać za kolejne 5, 6 czy 10 lat. I cieszę się, że my już teraz jesteśmy częścią tego audytu przyszłości, który dzieje się w PwC. Zastanawiam się też, i to jest to, co obiecaliśmy naszym widzom w poprzednim odcinku i też w takiej krótkiej zapowiedzi tego, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, czym tak naprawdę zajmuje się Klaudia jako menadżer na co dzień? Jakie są twoje obowiązki? Jakie zadania ty wykonujesz?
Ja jako menedżer w audycie odpowiadam za cały projekt end-to-end, tak, czyli od momentu pozyskania klienta i podpisania umowy, aż do momentu wydania opinii z badania.
Mhm.
Odpowiadam też za jakość dokumentacji. Oprócz tego no, pracujemy w zespole, więc cały ten taki management związany z organizacją naszej pracy, budżetowaniem, dowożeniem tego budżetu, no pewnie ta odpowiedzialność spoczywa na moich barkach.
Mhm. Mhm. A chciałabym dopytać o ten zespół. Jak najczęściej wygląda struktura zespołu, który prowadzisz przy danym projekcie?
No, znajduje się tam kluczowy biegły rewident, znajduje się tam menedżer, znajduje się tam senior, no i asystent, kilku asystentów w zależności od tego, jak duży i skomplikowany jest ten projekt.
Mhm.
No i też mamy praktykantów. Standardowo działa to tak, że asystenci i praktykanci są wspierani na bieżąco przez seniora, bo raczej standardowo siedzą razem albo w obecnej jakby bardziej wirtualnej rzeczywistości to pewnie robią sobie calle, tak, i tam morning coffee na Google Meetie.
Mhm. Się e-widzą. Mhm. <laughs>
A ja z kolei staram się wspierać cały zespół, tak, czyli przede wszystkim na pewno seniora, ale też asystentów, jeżeli tylko mam taką możliwość.
Mhm.
A oprócz tego ja z kolei jestem wspierana przez odpowiednio dyrektora albo partnera na projekcie.
Mhm. Bardzo fajnie widać w twojej wypowiedzi taki teamwork, że naprawdę każdy wie, na kogo może liczyć, jeszcze jesteście całym zespołem się wspierającym. To jest naprawdę super cecha tych zespołów audytowych, które mi było dane poznać i też w naszej rozmowie, ale też w poprzednich rozmowach bardzo, bardzo mocno to widać, więc po prostu olbrzymie gratulacje, że tak fajnie wam wygląda ta współpraca. Zastanawiam się też, czy ty masz na przykład jakiś taki profil człowieka, z którym lubisz pracować. Co to jest za człowiek, jakie ma kompetencje, jakie ma cechy, że ty sobie myślisz, super osoba, fajny pracownik, naprawdę to był świetny wybór.
Ja myślę, że my przede wszystkim lubimy pracować z osobami, które są otwarte, które są gotowe, żeby się czegoś nauczyć, bo tak jak mówiłam wcześniej, uczymy się cały czas i każdy projekt, każdy klient nas czegoś uczy.
Mhm.
Lubimy też pracować z takimi osobami, które umieją albo lubią kontakt z innymi osobami, bo ten teamwork, o którym ci mówiłam, on jest po prostu istotny z perspektywy całego projektu czy badania.
Mhm.
Oprócz tego szukamy takich osób, które są gotowe, żeby czuć się odpowiedzialne za tą pracę, którą robią.
Mhm.
Dlatego, że czasami dokumentacja wymaga poprawek, trzeba na bieżąco zareagować. No i liczymy na to, że pracujemy z osobami, które nie obrażają się na te uwagi, które dostają, tylko po prostu traktują to jako możliwość nauki. Ja się tak uczyłam i jak myślałam sobie o tym, czy jak myślę o tym, w jaki sposób Ja się nauczyłam najwięcej, to właśnie wtedy, kiedy do mojej dokumentacji pojawiło się dosyć sporo uwag, bo na przykład robiłam coś pierwszy raz. No to szczerze mówiąc, ja te uwagi pamiętam do dzisiaj i do dzisiaj zwracam uwagę na to, żeby jakichś takich błędów nie powielać. I to już nie mówię, bo pewnie ja nie robię tej dokumentacji, ale robi ją ktoś inny.
Mhm.
I ja też zwracam na to uwagę, nie? Więc myślę, że
Ale wiesz, co fajnego wychodzi w tej wypowiedzi twojej? To, że jest też taka otwartość na popełnienie tego błędu, że mamy team, który to wyłapuje, mamy inną osobę, która sprawdza to, co przygotowywałaś, drugim okiem patrzy i zostawia tobie jakiś feedback, jakąś informację zwrotną.
To jest prawda i myślę, że ta kultura feedbacku szeroko rozumianego, ona u nas w organizacji występuje naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Patrząc na ten profil, który zarysowałaś przed chwilą osoby, z którą lubisz pracować, która też się sprawdza w tych zadaniach, które audytor ma do wykonania, wyraźnie widać, że jest to osoba, która chce wziąć odpowiedzialność, która jest otwarta na nową naukę, która jest osobą komunikatywną, taką zgraną w zespole. I uważam, że zdecydowanie pasuje to do tych początkowych grade'ów, gdzie student przychodzi do nas na praktyki bądź zostaje associate'em i ma zadania, za które jest odpowiedzialny, ale też idealnie pasuje do tych doświadczonych pracowników. I tutaj chciałabym się skupić w tej naszej rozmowie na tych właśnie doświadczonych pracownikach i zapytać się ciebie, co taki doświadczony pracownik, oprócz tego właśnie na przykład ownershipu i ciekawych projektów, zyskuje dołączając do naszej firmy. Czemu to jest fajne miejsce dla osób, które mają już kilka lat doświadczenia w audycie?
Osoba, która do nas dołącza, dołącza do bardzo zgranego i fajnego zespołu. I pewnie tak się o tym mówi, że czy osoby, które na przykład odchodzą, mówią, że tak bardzo dziękują tym osobom, z którymi pracowały, od których dostawały wsparcie. No i ja naprawdę, ja się z tym zgadzam, dlatego że to, z kim my pracujemy, to jest, nie chcę tutaj rzucać procentami, ale to jest bardzo, ale to bardzo istotny element. To jest jakby jedno, to jest ludzie. Natomiast druga część to jest to, że mamy szereg możliwości rozwoju. Posłużę się takim przykładem, że ja też czasami staram się robić trochę więcej niż tylko te projekty audytowe. Może na przykład chciałabym zobaczyć, jak wyglądają projekty w innych działach.
Mhm.
I ja mam taką możliwość. To znaczy, zgłaszając to do mojego team lidera, do partnera, ja dostaję możliwość realizowania się i sprawdzenia swoich umiejętności w jakichś innych obszarach. I ja myślę, że to jest bardzo duża wartość dodana, że nie tylko, że po prostu możemy gdzieś tam zmienić trochę swoją ścieżkę albo spróbować czegoś innego, żeby zobaczyć.
Mhm. Mhm. A co to jest za obszar? Jaki to jest rodzaj projektów? Możesz zdradzić rąbek tajemnicy?
Wiesz co, to mogą być projekty w dziale Risk Assurance, to mogą być projekty pewnie też w advisory,
Mhm.
we współpracy z działem CMAS.
Mhm. A na przykład jakieś też mentoringowe, coachingowe, możecie takie projekty brać?
Tak, to jest, no jasne, to jest w ogóle, to jest kolejna jeszcze sprawa, że mamy możliwość skorzystania z różnych takich opcji, już nie tylko nawet takich stricte projektowych, ale też możemy zgłosić się do programu coachingowego czy mentoringowego, tak jak najbardziej.
Mhm. Mhm. Nie uważasz, że właśnie to jest taki benefit, ta ilość ludzi inspirujących, ilość ekspertów, których mamy na pokładzie i jeszcze możliwość angażowania siebie w różnorakie projekty, tak jakby czy uważasz, że to jest główny benefit, czy może coś innego?
Ja bym powiedziała, że to jest główny benefit i dlatego ja celowo nie mówiłam o owocowych czwartkach i o kawie w biurze, ale kawa oczywiście, kawę też mamy bardzo dobrą.
Bardzo dobrą.
Tak.
Super, Klaudia, bardzo, bardzo dziękuję Ci za naszą dzisiejszą rozmowę. To była przyjemność Cię gościć. Mam nadzieję, że wizyta w Warszawie będzie miłym wspomnieniem, jak już wrócisz do Katowic. Zachęcamy Was bardzo serdecznie do zadawania pytań pod naszymi materiałami. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, na które chcielibyście, żeby Klaudia udzieliła odpowiedzi, to oczywiście jesteśmy na to otwarci i zapraszamy Was już teraz do kolejnych odcinków wideo podcastu Wybieram Audyt w PwC. Dzięki wielkie.
Bardzo serdecznie dziękuję.